Cześć, witam Was ponownie. Na pewno rozpoznajecie te akordy, które grałem przed chwileczką, bo to dokładnie to ćwiczenie, które poznaliśmy na poprzednich zajęciach. Chciałbym, żebyśmy utrwalili je sobie tylko troszeczkę w wolniejszym tempie. Poznaliśmy trzy akordy D-dur, C9 i G-dur. Do tego wprowadziłem Wam nowe bicie. Jak to razem połączymy, naprawdę możemy już zagrać całe mnóstwo piosenek. Te akordy mamy już utrwalone, ale chciałbym dzisiaj zwrócić uwagę na inną artykulację. Dotychczas graliśmy tylko i wyłącznie kostką. Dzisiaj chciałbym się zatrzymać na chwileczkę, odłożę kostkę i zajmijmy się dzisiaj prawą ręką. Ustawcie ją wygodnie, oprzyjcie na strunach i kciukiem zagrajcie strunę E6, ale delikatnie z powietrza. Nie szarpiemy struny w ten sposób, tylko z powietrza trącamy, żeby miała przyjemne, ciepłe brzmienie. Kolejna struna to jest A5. Kolejną struną jest struna D4. I są to struny basowe, które najczęściej będziecie właśnie trącać kciukiem. Kolejna struna to struna G3. Tej strunie podporządkowany jest pierwszy palec. Kolejna struna to H2. Tej strunie podporządkowany jest palec środkowy. I zostaje nam palec serdeczny, który trąca strunę E1. Czyli jeszcze raz. Kciuk, który gra struny basowe. Pierwszy palec, który gra strunę G3, drugi tak zwany środkowy, który trąca strunę H2 i serdeczny E6. Takie pierwsze ćwiczenie dla Was, jeżeli chodzi o granie palcami prawej ręki. Spróbujcie unieść dłoń i zagrajcie w ten sposób na pustych strunach. Kciuk, pierwszy palec na strunie G, drugi palec na strunie H i trzeci palec serdeczny strunie E1. Gdy zagramy w ten sposób, Możemy zagrać w drugą stronę, czyli trzeci palec serdeczny, drugi i pierwszy. W połączeniu tych palców dam wam takie ćwiczenie. Kciuk, pierwszy, drugi, trzeci, drugi, pierwszy. Nie, nie, to jeszcze nie Metallica. Ona będzie, ale wkrótce. Na razie musimy poćwiczyć pierwsze ćwiczenia, które będziemy chcieli wykorzystać w podstawowych, już wcześniej poznanych akordach. Więc spróbujemy się dzisiaj pobawić tymi akordami, które poznaliśmy na poprzednich zajęciach, czyli D-dur, C9 i akord G-dur. Zobaczcie, jeżeli mamy akord D-dur, starajcie się kciukiem zaakcentować strunę, która przynależy do tego akordu, czyli strunę D, D4, używając kolejnych palców. Według tego ćwiczenia, które Wam pokazywałem wcześniej, czyli kciuk, pierwszy, drugi, trzeci, drugi, pierwszy. Starajcie się grać bardzo powoli i w jednakowych odstępach czasu, żeby nie grać na przykład w ten sposób, tylko w równych odstępach. Zwróćcie uwagę, żeby te dźwięki były bardzo czyste, bo tak jak wcześniej mówiłem, to zaowocuje tym, że brzmienie waszej gitary będzie naprawdę wyjątkowe. D-dur. Kolejnym akordem jest akord C9. Kciukiem uderzamy teraz strunę A5. Dlaczego A5, skoro to nie jest dźwięk A? Ano mianowicie dlatego, że <clears throat> na tej strunie A5 mamy dźwięk C, który, tak jak wcześniej żeśmy uczyli się dźwięków chromatycznie, znajduje się na trzecim progu. A, A, H, C. Dlatego tutaj będzie dźwięk w basie, czyli dźwięk C. Pierwszy palec dalej trąca strunę G, drugi palec trąca strunę H i trzeci palec trąca strunę E. W połączeniu brzmi to w ten sposób. I zostaje nam ostatni akord G-dur. W basie będzie dźwięk G, który znajduje się na szóstej strunie, na progu trzecim. Również uderzamy pierwszym palcem strunę G, drugim palcem strunę H i strunę E. W połączeniu brzmi to w ten sposób.
Spróbujmy teraz to wcześniejsze nasze ćwiczenie zagrać palcami, czyli D-dur, C9, G-dur, powtarzając G-dur dwa razy. Pamiętajcie, żeby grać w bardzo wolnym tempie. Tempo zawsze dostosowujcie do swoich umiejętności. Nie proszę się nie zrażać tym, że nie wszystko od razu pięknie brzmi. Naprawdę, jak będziecie sukcesywnie i sumiennie ćwiczyć, z czasem doprowadzicie te wszystkie akordy i ćwiczenia do perfekcji. Na dzisiaj to tyle. Chciałbym, żebyście się nie poddawali, tylko ćwiczyli ambitnie. Jak chcecie, piszcie swoje opinie, w czym mogę wam jeszcze pomóc. A tymczasem to tyle. Spotykamy się na następnych naszych zajęciach. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.